Zgrywasz bohatera, krówko. Hej, syneczek Bena. Otis, tak? Więc zrobili cię przywódcą. <laughs> O, to pięknie. <laughs> Czy myślisz, że jesteś taki jak on? Otis, gdzie wtedy byłeś? Miałeś czadowy ubaw. Balowałeś w stodole z kumplami. Wiesz, gdybyś z nim był, ubaw byłby mniejszy, ale ty się zmyłeś. Dobra, zrobimy deal. Od tej chwili będzie tak. My się zjawiamy, ty patrzysz gdzieś w bok, a parę zwierzaków znika tu i tam. Hej, takie są prawa natury. I to będzie nasz mały sekret. O, syneczku Bena, a gdybyś znów poczuł nagły przypływ odwagi, wszystko, co się rusza, zginie. A teraz wracaj. Ucisz swoje bydełko i spikniemy się jutro w nocy. To jest randka. Żegnaj, luby. Luby, gruby.